Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Paulina Kuczera, witam wszystkich widzów telewizji STARnowa TV i zapraszam na kolejny odcinek programu Powiedz Paulinie. Moim gościem jest dzisiaj Daniel Tabiś, nauczyciel z powołania, a także specjalista do spraw etykiety i protokołu dyplomatycznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Danielu, powiedz mi, co oznacza dzisiaj zachowywać się z klasą?
Jest to bardzo trudne pytanie, ponieważ dla każdego z klasą może oznaczać coś innego. Ogólnie, moim zdaniem, zachowywać się z klasą to zachowywać się z szacunkiem dla siebie i dla innych. I to przekłada się na wielu płaszczyznach, od naszych gestów, poprzez nasz ubiór, aż po ogólny całokształt naszej osoby.
Ten savoir-vivre, on na przestrzeni lat bardzo się zmienia. Co na to wpływa?
Ogólnie sytuacja, jeśli chodzi o zasady savoir-vivre, etykiety, to one są stałe, jednak sytuacja, w jakiej się znajdujemy, na przykład teraz pandemia, spowodowała, że bardziej nacisk kładziony jest na savoir-vivre internetowy, kultury wypowiedzi, savoir-vivre związany z pisaniem maili, rozmowami telefonicznymi. I tutaj bardzo ważną kwestię odgrywają właśnie różnego rodzaju firmy. Kontakt z klientem takie firmy muszą prowadzić w ten sposób, aby nie tracił on na wartości. Ten kontakt i te relacje były jak najbardziej zachowane w porównaniu do tego, co było w normalnych czasach.
Czyli te dobre maniery, zachowanie, to wszystko obowiązuje także w internecie, o czym niektórzy niestety zapominają.
Tak, mamy teraz do czynienia z olbrzymim brakiem szacunku zarówno w internecie, jak i w świecie rzeczywistym i tak jak manier należy uczyć już najmłodszych i właśnie rodzice powinni dzieci nawoływać do tego, aby stosowali te zasady savoir-vivre, na przykład poprzez proste ustąpienie miejsca osobie starszej w komunikacji miejskiej. Natomiast teraz zauważa się, że się od tego odchodzi, to jest bardzo alarmujące i może prowadzić do trudnych sytuacji związanych z kulturą całego społeczeństwa.
Mówiąc o tych dobrych nawykach, dobrych manierach, savoir-vivre, że to tak naprawdę nie mamy tutaj na myśli jakichś bankietów, udziału w wystawnych imprezach, w restauracjach, tylko chodzi o takie zwykłe, podstawowe czynności.
Tak, dokładnie. Zasady savoir-vivre powinny być w naszym codziennym życiu wykorzystywane.
I tylko właśnie na tej płaszczyźnie życia codziennego bardzo możemy sobie pomóc, wykorzystując takie właśnie zasady, zwykłe zasady grzeczności, które później procentują właśnie czy to w pochwale, czy po prostu w uśmiechu starszej osoby, ale również na płaszczyźnie zawodowej możemy spotkać się z takimi sytuacjami. Miałem do czynienia z wieloma rozmowami kwalifikacyjnymi i osobami. Przeprowadziłem również szkolenie dla rekruterów, w jaki sposób na takich szkoleniach wyłapać cechy przyszłego kandydata do pracy. Więc czasami, jeśli kompetencje wielu kandydatów są podobne, to wtedy decydują właśnie zasady etykiety i tego zachowania, jak dana osoba, jednostka potrafi się zaprezentować, ponieważ ta jednostka później będzie prezentować naszą firmę i musi zachowywać się tak, jak należy. Więc jeśli ktoś na rozmowę kwalifikacyjną przychodzi w niewyprasowanej koszuli bądź wchodzi z ręką w kieszeni, no to taka osoba, choćby miała najlepsze kwalifikacje, jest na spalonej pozycji.
Czyli tak jak mówisz, to decyduje o wielu rzeczach, może też nam pomóc niejednokrotnie w różnych sytuacjach życiowych.
Tak, dokładnie.
Mhm. Gdzie sam tego nauczyłeś się?
Jeśli chodzi o zasady etykiety, to uczestniczyłem w wielu szkoleniach, wielu kursach z zakresu protokołu dyplomatycznego, etykiety, savoir-vivre, które bardzo często kończyły się egzaminami praktycznymi, więc to nie była sucha teoria, ponieważ to jest dziedzina wiedzy, która bez takiego jakby przełożenia w praktyce niewiele ma wagi, nie przywiązuje się do tego wagi, do suchych zasad. Trzeba wiedzieć, jak to zastosować w praktyce. Więc tutaj to było wiele, wiele szkoleń i wiele, wiele czytania, wiele praktycznych sytuacji, zastosowania, żeby móc powiedzieć, że się faktycznie wie, o czym się mówi.
Mhm. Bardzo często można popełnić błąd podstawowy. Jakie ty na przykład obserwujesz, patrząc na taką rzeczywistość?
Błędów jest masa, błędów jest masa, każdy je popełnia, również ja. Pocieszające jest tylko to, że gdy ja po jakimś czasie sobie uzmysłowię, że popełniłem faux pas, wpadkę, to mam nadzieję, że nikt tego nie zauważył i na ogół tak się dzieje. Natomiast największym błędem jest komuś zwracanie uwagi, że ktoś popełnił błąd.
Mhm.
Także o tym należy pamiętać. Trzeba podchodzić z empatią, ze zdrowym rozsądkiem i wtedy z każdej sytuacji można wyjść z uśmiechem, a błędów jest masa, począwszy od etykiety stołu, od tego, jak używamy sztućców, jak jemy, o czym rozmawiamy przy stole. Na przykład takim błędem przy stole popełnianym bardzo często jest trzymanie kieliszka za jego czaszę. Po pierwsze, jest to błędne z tego względu, że zostawia nieestetyczne odciski palców. Następnie również swoim ciepłem ogrzewamy to na przykład wino, co też wpływa niekorzystnie na jego smak. Jeśli chodzi o takie zasady ogólne savoir-vivre, to jedną z nich jest zasada punktualności.
I zasada punktualności jest często błędnie utożsamiana z przychodzeniem przed czasem. Nie można przyjść przed czasem na jakieś przyjęcie umówione w prywatnym domu, ponieważ to 15-20 minut przed rozpoczęciem to jest najwięcej krzątaniny, najwięcej przygotowań, bo to jest niedopięte na ostatni guzik, gospodarze są jeszcze nieprzygotowani i wtedy właśnie na tym to polega, że nie powinniśmy przychodzić przed czasem. Oczywiście, jeśli jesteśmy w miejscu publicznym, to jak najbardziej możemy przyjść przed czasem, no bo to jest restauracja, także nikt nie przygotowywuje się specjalnie na nasze przyjście. Etykieta to również ubiór. Jest masa błędów popełnianych przez osoby, zarówno przez kobiety, jak i przez mężczyzn w kwestii ubioru i takim błędem, który przychodzi mi teraz na myśl, jest na przykład ubieranie przez mężczyzn do garnituru koszuli z krótkim rękawem i do tego jeszcze krawatu. Jest to duży błąd, tak samo jak białe skarpetki do garnituru. Już nie wspominając o skarpetkach do sandału.
Mhm. <laughs> Czyli tak naprawdę tych błędów jest cała masa, może nie zawsze zwracamy na to uwagę, dopiero po jakimś zastanowieniu i też tak jak słusznie wspomniałeś, czasem lepiej, nawet jeżeli sami spostrzeżemy, że ten błąd popełniliśmy, lepiej nie zwracać na to uwagi, a nuż nie zostanie on zauważony i wyłapany przez innych.
Dokładnie. Mhm. Dokładnie. Dokładnie. To zależy też od poziomu kultury naszego rozmówcy, osób, z którymi jesteśmy w danym momencie.
Mhm. A jeśli chodzi o jeszcze taką praktyczną zasadę, to kiedy na przykład mężczyzna przy powitaniu kobiety może sobie pozwolić na uścisk dłoni, kiedy przy powitaniu na pocałunek, czy to w dłoń, czy w policzek?
Mhm. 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 Jeśli chodzi o powitanie, to jest to taka dosyć powszechna sytuacja, z którą każdy ma do czynienia. I tutaj na początku należy ustalić precedencję, czyli ważność, kolejność. Tutaj najważniejszą osobą jest kobieta. W tym, jeśli jest kobieta i mężczyzna, to kobieta jest osobą ważniejszą w tej relacji i mężczyzna powinien jako pierwszy przywitać się, to znaczy powiedzieć dzień dobry. Natomiast kobieta powinna pierwsza podać dłoń i wtedy mężczyzna tę dłoń uściska. Dopuszczalne jest oczywiście, choć teraz jest uważane to za staromodne, ucałowanie dłoni kobiety. Polega to na tym, że jest dopuszczalne, natomiast należy pamiętać, że kobiet na świeżym powietrzu, czyli na otwartej przestrzeni, nie powinniśmy całować dłoń oraz kobiet ubranych w mundur. Nie jest to dopuszczalne. Można złożyć faktyczny pocałunek, bo tutaj jeśli jesteśmy w relacjach dosyć formalnych, to taki pocałunek można złożyć, ale tylko dotknąć ustami dłoni kobiety. Natomiast fizyczny pocałunek nie ma miejsca. Tylko tutaj w takich prywatnych, dosyć zażyłych kontaktach możemy sobie na to pozwolić i to zostanie odebrane dobrze. W kontaktach zawodowych, bo mamy etykietę towarzyską i etykietę zawodową, etykietę biznesu, tam niedopuszczalne są jakiekolwiek poza uściskiem dłoni pocałunki, ponieważ może to zostać uznane za jakieś potraktowanie kobiety jako osoby słabszej, a tutaj chodzi o równorzędne relacje.
Mhm. No proszę, to takie ciekawostki, o których też może nie do końca wiedziałam, ale przyznaj, czy czasem koronawirus trochę nie zaburzył tego savoir-vivre właśnie?
Tak, jest savoir-vivre został zepchnięty na bok troszkę przez właśnie koronawirus, przez sytuację, przez maseczki. Jest dużo kontrowersji związanych właśnie z używaniem maseczek. Czy można zwracać uwagę komuś, jeśli tych maseczek nie używa? I na przykład spotkałem się w sytuacji takiej w komunikacji miejskiej, że po prostu w dosyć nieładny sposób, grzecznie ujmując, ktoś zwrócił uwagę pani, starszej pani, że nie ma maseczki po prostu ubranej tak jak należy, założonej, więc można zwrócić uwagę jak najbardziej. Tutaj chodzi o bezpieczeństwo nasze i bezpieczeństwo ogółu i zasadę wzajemności i poszanowania. Natomiast należy to zrobić w sposób kulturalny, poprosić o założenie maseczki.
Mhm. Czyli też tutaj takt, wyczucie, bo savoir-vivre to właśnie też taki zdrowy rozsądek i empatia i o tym też należy pamiętać.
Tak. Tak, dokładnie jedną z zasad dobrego wychowania, która jest w prawie każdym podręczniku do nauki etykiety, jest omawiana na każdym szkoleniu, jest zasada zdrowego rozsądku. Zasada zdrowego rozsądku przejawia się na tej płaszczyźnie w tym, że nie powinno się zbytnio przywiązywać wagi do spisanych reguł, które są w podręcznikach, ponieważ każda sytuacja jest inna i jeśli będziemy na siłę chcieli zastosować daną zasadę, to możemy wyjść po prostu na osoby nieautentyczne i wręcz śmieszne, więc należy z tym uważać. A empatia, tak jak już wcześniej powiedziałem, pozwoli nam wyjść z twarzą z każdej sytuacji.
No i zachować taką naturalność.
Dokładnie.
Mhm. Oprócz tego, że jesteś specjalistą do spraw etykiety i protokołu dyplomatycznego, to aktualnie jesteś także nauczycielem w szkole podstawowej w Faściszowej. Uczysz tam języka francuskiego i wprowadzasz nowoczesne metody nauczania. Powiedz mi, na czym ta innowacyjność z Twojej strony polega?
Mhm. Może nie jestem takim pełnoprawnym nauczycielem, to chciałbym sprostować, to są zajęcia dodatkowe.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o te zajęcia, to bardzo się cieszę, że mam możliwość i przyjemność pracować z tą grupą głównie przedszkolaków i również są osoby z klas starszych. Natomiast przyjemność to jest dla mnie wielka i mam nadzieję, że z wzajemnością. Jeśli chodzi o tą naukę języka, to jest to moja pasja i nauczanie, i kontakt z dziećmi, czy też z młodzieżą wcześniej starszą, to jest dla mnie taka radość przekazywania wiedzy, ponieważ widzę i jak oni szybko chłoną tą wiedzę. I w nauce języka nie powinno się zwracać uwagi na to, czy wykujemy słówka, kolokwialnie rzecz ujmując, i je zapomnimy, tylko po prostu tu chodzi bardziej o to, żeby zastosować to w praktyce. Więc tutaj przez różnego rodzaju gry, zabawy, lekcje kulturowe, różnego rodzaju scenki sytuacyjne do odgrywania, przygotowywanie różnego rodzaju takich przedsięwzięć tematycznych, właśnie pozwala tym dzieciom na zastosowanie tego języka i później na przykład podczas oglądania jakiejś bajki, to nic, że na początku te dzieci niewiele z tego rozumieją, bo to jest obcy język, mają z nim do czynienia pierwszy raz w swoim życiu. Natomiast teraz widzę po pewnym czasie, że oglądając materiał, oni mówią, o, rozumiem to słówko, to rozumiem, mówią o tym. To jest naprawdę bardzo dla mnie takie motywujące do dalszego działania, że faktycznie ta nauka nie idzie na marne i te dzieci się nie zniechęcają.
Budujące. Mhm.
Bo należy pamiętać o tym, że teraz w modelu, w jakim pracuje większość polskich szkół, jest to model bardzo zacofany i bardzo krzywdzący dla dzieci, ponieważ niektóre dzieci po prostu są nieprzystosowane do tego, żeby iść w jednym tempie. Dzisiejsza szkoła chciałaby, żeby wszystkie dzieci rozwijały się jednakowo. To jest niemożliwe. Nie każde dziecko będzie w innym czasie pisało, rozpocznie naukę czytania, czy tak jak wspomniałem, pisania i będzie to mu wychodziło tak, jakby chciał. I tutaj nie należy też o tym zapominać, żeby tych dzieci zbytnio chwalić, bo nie należy tego robić. Po prostu jeśli dane dziecko nauczyło się pisać wcześniej bądź czytać niż grupa, no to można jakąś tam pochwałę złożyć, ale nie jakąś bardzo wyraźną, ponieważ inne dzieci mogą czuć się sfrustrowane tym, że one się starają, piszą, ale nie wychodzi to tak, jak należy.
Każdy ma swoje jakby tempo rozwoju też.
Tempo, dokładnie, a w szkole o tym zapominamy i mamy plan na dany rok i to dziecko powinno wiedzieć to, to i to, a jest z tym różnie, więc na przykład tak jak ja nie używam ocen, używam informacji zwrotnej dla rodziców i dla dzieci.
Mhm.
Po każdym miesiącu rodzice otrzymują informację ode mnie w formie pisemnej, co dziecko potrafi zrobić, nad czym dziecko musi, jeśli chce po prostu nadrobić daną zaległość, co należy poprawić i w jaki sposób to należy poprawić. To nie jest piątka, szóstka, ponieważ zauważyłem, że i to ze swojego doświadczenia jeszcze wiem, dzieci z edukacji wczesnoszkolnej wychodzą z przepełnione piąteczkami, z szósteczkami.
Mhm.
Piątka już jest nawet zła, skoro szóstka jest, to piątka jest zła i te dzieci później przechodzą do klas wyższych, do klas 4-6 i przychodzi rzeczywistość. Zmieniają się nauczyciele i za tabliczkę mnożenia się szóstki już nie otrzyma, bo to jest coś normalnego, więc wtedy te dzieci nierzadko Po prostu dla nich jest sytuacja bardzo nowa i często jest płacz i taka złość w sobie, w tych dzieciach, że po prostu coś się stało, że tu nagle miałem szóstki, a później jest czwórka, czwórka to jest zła ocena.
Tak, ale czym to w takim razie zastąpić? Czyli to są te problemy dzisiejszej szkoły i oceniania z perspektywy no, niedawnego ucznia, no a dzisiaj nauczyciela. Czy tych błędów, problemów obserwujesz dzisiaj więcej?
Tak, jest z perspektywy tego, że mam teraz ogląd na sytuację właśnie z perspektywy niedawnego ucznia i nauczyciela, dostrzegam bardzo wiele bolączek systemu oświaty w Polsce. I oczywiście każda reforma, każda zmiana również będzie przynosiła jakieś złe efekty i należy też wystrzegać się zbytniego mieszania dzieciom i nauczycielom w głowach. Natomiast z przeprowadzonych badań, bo również przeprowadzam badania na referaty, na międzynarodowe konferencje naukowe i tam je prezentuję, to z badań wynika, że naprawdę dzieci dostrzegają te problemy. Szczególnie ostatnie badania, które przeprowadzałem na temat autorytetu nauczyciela w procesie oceniania ucznia, te problemy są naprawdę widoczne i nauczycielom może się wydawać, że faktycznie wpiszą komuś niedostateczny bądź też inną ocenę i to dziecko idzie do domu i ono się tym nie przejmuje. Oczywiście są jednostki, które się nie będą tym przejmować, natomiast większość będzie faktycznie dociekała, czemu akurat taka ocena i często dziecko w badaniach, które przeprowadziłem, wynika, że tej informacji zwrotnej nie ma. Dziecko wychodzi z cyfrą i dziecko jest cyfrą i ono nie wie, co to znaczy 2, co to znaczy 3, więc to jest jeden z problemów. Jedno pytanie, które zadałem w ostatnim badaniu, polegało na tym, czy dziecko kiedykolwiek usłyszało poprzez swoją drogę edukacji w szkole od nauczyciela, że da radę i że ten mu pomoże, gdy będzie tego potrzebował. Blisko 40% nigdy takiej informacji nie usłyszało, takiego zdania. Więc jak możemy budować wiarę w siebie, wiarę w to, co robimy, we własne możliwości, jakąś wysoką samoocenę dziecka, skoro brakuje takich podstawowych informacji od nauczyciela, że faktycznie ktoś w to dziecko wierzy. Wręcz przeciwnie, spotykam się również z takimi sytuacjami i w rozmowach z uczniami miały miejsce w różnych szkołach takie sytuacje, że na przykład nauczyciel wręcz prowadził zeszyt z największymi bzdurami ze sprawdzianów uczniów i po prostu na lekcjach te podawał jako przykład i nawet personalnie w danej klasie, jeśli po ocenieniu danego sprawdzianu, taka osoba była po prostu krytykowana publicznie.
Podała jako przykład.
I później dziwimy się, dlaczego tak wiele młodych ludzi nie potrafi zabrać głosu, wstydzi się, No właśnie wynika to z tego, że zostało kiedyś tak potraktowanych, a nie inaczej i teraz jest tego owoc, że właśnie boją się zabierać głos, żeby nie zostać potraktowani tak, jak mogą w tej sytuacji być.
Czyli ta wizja nowej, lepszej szkoły według Ciebie to jaka?
Jest to wizja oceny, wizja szkoły, która jest skierowana dla ucznia, do ucznia przede wszystkim.
Ale to jest też chyba rolą nauczycieli, żeby zmienić jakby to podejście i to myślenie, prawda? Żeby wiedzieli, mieli świadomość, że robią to dla siebie, żeby no, mieli jakby lepsze możliwości w przyszłości, możliwość znalezienia lepszej pracy. Więc chyba to tutaj i zarówno po stronie rodziców ta odpowiedzialność, jak i nauczycieli.
Tak, dokładnie. Ja muszę powiedzieć, że teraz z grupą, z którą pracuję, rodzice również mają duży wkład w tą edukację, ponieważ nauczyciel w tych 45 minutach nie jest w stanie faktycznie przekazać wszystkiego, co chciałby przekazać i tą wiedzę utrwalić tak, jak należy. Neurodydaktyka jasno określa, że dziecko najlepiej uczy się poprzez samodzielne, autonomiczne działanie. A tutaj w szkole tego nie ma. W szkole jest test, najlepiej, żeby to była jakiś test jednokrotnego wyboru, rozsypanka wyrazu, bądź też wpisanie w lukę danego wyrazu i tu zabija się tą kreatywność dzieci, która właśnie powinna być przekazywana. 90% skuteczności nauczania jest właśnie w przekazywaniu wiedzy. Jeśli dzieci uczyłyby się od siebie, tak jak uczą się wielu rzeczy podstawowych, wiązania sznurówek w butach, no to na tej samej zasadzie powinny być prowadzone zajęcia, a wielu nauczycieli wręcz na przykład od czego zależy, że dzieci nie umieją, nie lubią czytać lektur. Choćby lektura ze szkołą.
Kojarzy się im pewnie z tak, szkoła.
Ze szkołą.
Mhm.
One wiedzą, że wezmą lekturę, choćby była bardzo ciekawa, wezmą lekturę do ręki, przeczytają i oni wiedzą, że zaraz będzie sprawdzian i tak naprawdę nie wiedzą, nad czym mają się skupić. Ja się spotkałem ostatnio z pytaniem, że na teście było napisane, co dana osoba jadła, dany bohater jadł, bądź też jaki kolor ścian miał w pokoju. I to nie chodzi o omawianie lektury w sposób taki, jak powinna być omawiana, to znaczy zrozumieć motywację wewnętrzną danego bohatera, co nim kierowało, jak my byśmy się zachowali w danej sytuacji danego bohatera. I tutaj też jeśli chodzi o temat oceniania i temat, jak te dzieci ma się motywować, bo to też chodzi o motywację, bo jest motywacja zewnętrzna w postaci właśnie ocen i zbierania pochwał, A też jest motywacja wewnętrzna. I to też jest udowodnione naukowo, że motywacja wewnętrzna tylko i wyłącznie może sprawić, że dziecko przyswoi te wiadomości w taki sposób, że zostaną mu w głowie. A na czym jest ta motywacja wewnętrzna? Czym ona jest? Jest tym, że należy zrozumieć, dziecko musi zrozumieć, że uczy się dla siebie. Nie uczy się dla świadectwa z płaskiem, dla średniej, dla nauczycieli, dla rodziców, tylko uczy się przede wszystkim dla siebie. I dzieci powinny już od początku być właśnie z tym zaznajomione, że uczą się dla siebie, nie uczą się dla nikogo innego.
Mhm. Tak słuchając tego, co mówisz, mniemam, że ty podczas swojej edukacji raczej spotkałeś nauczycieli faktycznie z powołania. <laughs>
Jeśli mam powiedzieć szczerze, to w swojej karierze edukacyjnej jako uczeń spotkałem dwóch nauczycieli z powołania. Pierwszy był to nauczyciel w gimnazjum, drugi był to nauczyciel w liceum. I tutaj to byli tacy mentorzy, to były osoby, które właśnie nie szczędziły sił na to, żeby po prostu mi pomóc.
To byli tacy mentorzy dla ciebie, tak?
Ja na przykład bardzo, bardzo lubiłem brać udział w wielu konkursach literackich, krasomówczych i dzisiaj wiem, i dzisiaj jestem bardzo wdzięczny i będę do końca chyba życia wdzięczny za to polonistce właśnie z liceum, do którego chodziłem, do liceum w Zakliczynie, za to, że po prostu pomogła mi te sukcesy osiągnąć, bo wiem, że bez pomocy tej pani na pewno by tych sukcesów nie było i wiem, co chcę robić w życiu.
To jeszcze powiedzmy o studiach, licencjat PWSZK w Tarnowie.
Mhm.
Jaki kierunek?
Ja teraz na studiach magisterskich studiuję administrację, natomiast jestem również absolwentem tej szkoły na studiach licencjackich. Była to administracja międzynarodowa i unijna z językiem francuskim. Dla mnie te studia licencjackie będę na pewno bardzo, bardzo mile wspominał, ponieważ tak naprawdę dzięki nim nauczyłem się języka francuskiego. Na administrację międzynarodową i unijną z językiem francuskim przyszedłem z zerową znajomością języka. Przez 3 lata nauki, i to nie tylko języka ogólnego, ale również języka specjalistycznego, takiego jak, bo to jest bardzo ciekawy kierunek, który oprócz tej takiej nauki języka ogólnego gwarantuje naukę języka specjalistycznego, języka w administracji, w stosunkach międzynarodowych, języka w administracji, różnego rodzaju elementów prawa. I oprócz tego to jest w skali kraju bardzo unikatowy kierunek, lecz nie masowy, bo należy o tym powiedzieć, że to nie jest kierunek masowy dla wszystkich, ponieważ naprawdę trzeba dużo takiego samozaparcia i samodyscypliny do tego, żeby faktycznie z tych studiów wyjść na poziomie takim, jakim by się chciało. I tutaj oprócz tego, że są te zajęcia w języku francuskim, no to nie należy zapominać, że jest to również kierunek prawno-administracyjny, więc oprócz tego, że Że właśnie uczymy się języka francuskiego, to uczymy się również przedmiotów prawnych, prawo cywilne, prawo karne, prawo administracyjne i wiele innych, więc tutaj zachęcam do wyboru tego kierunku, bo jest naprawdę bardzo ciekawy i można i nie należy się bać tego, że się nie umie języka, bo jestem żywym przykładem na to, że można.
I dlatego też chcę bardzo króciutko już wspomnieć o Twoim ostatnim udziale w programie Smaki Świata po polsku, gdzie także wystąpiłeś tam jako ekspert.
Tak, zostałem zaproszony do tego programu jako ekspert do spraw etykiety i protokołu dyplomatycznego stosunków międzynarodowych. Program dotyczył Węgier, opierał się na kuchni węgierskiej i właśnie miałem możliwość wypowiedzi na temat tego, jak należy zachowywać się na Węgrzech, jakich zachowań należy unikać przy stole, ponieważ mogą one zostać uznane za brak kultury. Jednak jest to narodowość, która jest bardzo zbliżona do Polaków. I historia i naszego kraju, i kraju węgierskiego są, mieliśmy nawet wspólną część historii, więc na pewno to również wpływa na to, że nasze kontakty są bardzo dobre.
No i sam fakt, że każdy, wiadomo, kraj rządzi się swoimi tam prawami, zasadami.
Dokładnie.
I już naprawdę pytanie na koniec. Twój cel taki zawodowy, który przed sobą postawiłeś, to?
Ciężkie pytanie. Nie planuję, ponieważ wiem, że życie bardzo weryfikuje nasze plany i marzenia. Tak jak każdy, mam marzenia i mam plany. Chciałbym na pewno założyć szkołę tak na takich zasadach, jakich tutaj w tej rozmowie, na jakich w tej rozmowie poruszyliśmy. Natomiast na pewno chciałbym również wyjechać za granicę do szkoły polonijnej. Również przygotowywuję się teraz zawodowo, dokształcam się w tej kwestii, ponieważ chciałbym zobaczyć też, jak wygląda praca za granicą. Na pewno chciałbym również wyjechać na staż do szkoły europejskiej w Brukseli, żeby połączyć tą wiedzę właśnie z zakresu języka francuskiego i pedagogiki, żeby zobaczyć, jak te szkoły faktycznie funkcjonują na takim światowym, europejskim poziomie, żeby móc potem wykorzystywać to w praktyce. Jednak czuję, że tu jest moje miejsce, tu jest moja misja i muszę na swoim terenie po prostu jak najwięcej zrobić dla dzieci, bo to jest moja pasja i czuję taką chęć i takie powołanie, więc na pewno to jest takim największym priorytetem dla mnie i gdzieś tam też planuję studia później doktorskie, jeśli czas i sytuacja pozwoli na to.
Dlatego oczywiście bardzo życzę Ci tego, żebyś spełnił wszystkie swoje marzenia, wciąż rozwijał swoje pasje i robił to, przekazując w tak ciekawy sposób, jak chociażby poprzez dzisiejszy odcinek naszego programu. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Również dziękuję bardzo za zaproszenie.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.